Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, no i witam was w takim szybkim filmie zachęcającym was do wzięcia udziału w ankiecie. Oczywiście znajduje się ona w opisie, tak więc zjedźcie sobie tutaj niżej. No i właśnie, czy to w opisie, czy w komentarzach, na pewno ją tam wkleję. Ogólnie czego ona dotyczy? No przyszłości kanału, można powiedzieć, tego, co będzie się na nim pojawiać. No bo jak wiadomo, ostatnio zakończyłem karierę Termaliką, pojawiła się Portsmouth zamiast tego. No ale jednak, jak wiadomo, prowadzę jeszcze Borussię Dortmund, no z tym, że ta seria ma najsłabsze wyświetlenia, a także najmniej łapek, no co niezbyt mnie satysfakcjonuje. No i chciałbym coś zmienić, dlatego daję wam możliwość zagłosowania właśnie w tej ankiecie. No i to wy wybierzecie, czy ma być kontynuacja BVB, czyli nic się nie zmieniać, tak jak jest obecnie, czy może jednak zakończmy te BVB, jakaś przerwa, czy też no definitywnie. No i wtedy wznawiamy Termalikę, trzeci sezon, lecimy z nim, bo oczywiście save'a mam. No i wtedy eliminację tam do Ligi Europy przed nami, bo jak wiadomo udało się właśnie zająć trzecie miejsce w drugim sezonie. No i na pewno będzie ciekawy ten trzeci sezon. Większość meczy ligowych byśmy symulowali, żeby nie tracić już na to czasu. No a te w pucharach i o ile się zakwalifikujemy do Ligi Europy, oczywiście wszystkie grali. Tak więc decyzja należy do Was. Ja mam nadzieję, że no, weźmiecie udział w tej ankiecie, mi to bardzo pomoże. Jeszcze chciałem Wam podziękować za 5000 widzów, bo nie było okazji. Znaczy pisałem na fanpage'u, ale wiadomo, tam śledzi mnie jakieś 400 osób, a tutaj jednak 5000, tak więc dziękuję Wam za te 5000. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie na moim kanale. Ja się sam dobrze bawię, tutaj przepraszam za te dźwięki, ktoś się do mnie dobija. No ale to będzie na dzisiaj tyle, tak więc dzięki za obejrzenie, głosujcie w ankiecie, no i cześć!